Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. W synagodze w Kafarnaum Jezus powiedział: Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. A wielu spośród jego uczniów, którzy to usłyszeli, mówiło: Trudna jest ta mowa, któż jej może słuchać? Jezus jednak świadom tego, że uczniowie Jego na to szemrali, rzekł do nich: To was gorszy. A gdy ujrzycie Syna Człowieczego wstępującego tam, gdzie był przedtem, to duch daje życie, ciało na nic się nie zda. Słowa, które ja wam powiedziałem, są duchem i życiem. Lecz pośród was są tacy, którzy nie wierzą. Jezus bowiem od początku wiedział, którzy nie wierzą i kto ma go wydać. Rzekł więc: oto dlaczego wam powiedziałem, nikt nie może przyjść do mnie, jeżeli nie zostało mu to dane przez Ojca. Od tego czasu wielu uczniów Jego odeszło i już z Nim nie chodziło. Rzekł więc Jezus do dwunastu: czyż i wy chcecie odejść? Odpowiedział mu Szymon Piotr: Panie, do kogo pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego, a my uwierzyliśmy i poznaliśmy, że Ty jesteś świętym Bożym. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dzisiejszą Ewangelię można byłoby nazwać Ewangelią na czas kryzysu. Wielu uczniów Chrystusa wycofywało się i już z Nim nie chodziło. Także i dziś fundamentalne prawdy Chrystusa często zderzają się z mentalnością współczesnego świata. Dlatego wiele osób odrzuca wiarę chrześcijańską, nawet jeśli na początku zdają się być gotowi na wysłuchanie ewangelicznej nowiny.
Jezus w dzisiejszej Ewangelii reaguje tak, jak czyni to zawsze, ilekroć spotyka się z tymi, którzy chcą Go opuścić. Nie mówi już wtedy o miłości, ale mówi o wierze. Pośród was są tacy, którzy nie wierzą. Jezus od początku wiedział, którzy nie wierzą. Wiedział, kto ma Go wydać. I wydaje się, że te słowa nie straciły na aktualności. Podobnie jak wtedy, tak i dziś. Są tacy, którzy wprawdzie idą za Jezusem, ale czasami idą z, z, z przyzwyczajenia, no bo wszyscy chodzą, bo rodzice chodzili, dziadkowie chodzili, więc trzeba tę tradycję jakoś podtrzymać. Ale kiedy ich wiara wystawiana jest na próbę i stają przed koniecznością konfrontacji ze Słowem Bożym, to okazuje się, że trudna jest ta Ewangelia, że to Słowo, które jest źródłem naszego życia, że ono jest dla nich nie do przyjęcia. Odchodzą i to jest ich wybór, bo Pan Bóg nie ogranicza naszej wolności, daje nam możliwość wyboru. Jezus powiedział do dwunastu, czyż i wy chcecie odejść? Odpowiedź Piotra: Panie, do kogo pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. Jezus stawia bezpośrednie pytanie, pytanie, na które może paść bolesna odpowiedź. To pytanie jest skierowane także do każdego z nas. Apostołowie są ludźmi wolnymi i mogą w każdej chwili odejść, a jednak zostają. Piotr, którego przeznaczeniem zgodnie z imieniem jest umacnianie wiary u innych, podaje prawdziwą przyczynę. On uwierzył w słowa Chrystusa nie dlatego, że były zrozumiałe, że były rozsądne czy pożyteczne. Nawet nie zastanawiał się specjalnie nad ich znaczeniem. Teraz jednak jasne jest dla niego, iż Chrystus i Jego słowa są jednym i tym samym i że jeśli odrzuci słowa, to odgrodzi się od samego Jezusa.
Zwróćmy uwagę na pytanie postawione przez Piotra. Nie mówi, gdzie pójdziemy, ale do kogo pójdziemy. Papież Franciszek w swoim rozważaniu przed modlitwą Anioł Pański, komentując ten właśnie fragment Ewangelii, podkreśla, że na podstawie tego pytania Piotra rozumiemy, że wierność Panu Bogu jest kwestią wierności osobie, z którą się wiążemy, aby iść razem tą samą drogą. Tą osobą jest Jezus. To wszystko, co mamy w świecie, nie zaspokaja naszego głodu nieskończoności. Potrzebujemy Jezusa, potrzebujemy przebywania z Nim, karmienia się przy Jego stole, karmienia się Jego słowami życia wiecznego. Wiara w Jezusa oznacza uczynienie Go centrum, sensem naszego życia i związanie się z Nim w prawdziwej relacji wiary i miłości nie oznacza, że jesteśmy przykuci łańcuchem, ale oznacza, że jesteśmy głęboko wolni, zawsze w drodze. To nasze do kogóż pójdziemy jest pięknym wyznaniem miłości i ufności jedynie wówczas, jeśli jest to ufność wiary. Jeśli istnieje zaufanie, istnieje także miłość, która wszystkiemu wierzy i we wszystkim pokłada nadzieję. I to, co mamy zrobić, wypłynie w sposób naturalny z naszego zakorzenienia w Chrystusie, z naszej relacji miłości z Chrystusem. Niech Maryja Panna pomoże nam iść zawsze do Jezusa, aby doświadczyć wolności, którą On nam daje, a która pozwala nam oczyszczać nasze wybory z osadu światowości oraz z lęków.